Dzień dobry, dzień dobry, witajcie, z tej strony Agnieszka. Wyjazdowo znowu nasza ziemia obiecana u wujostwa na działce. Skłoniło mnie to, a w ogóle dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, kłaniam się.
<laughs> Kulturę trzeba zachować, tak? Wujek Piotrek w swojej e, szerokiej wiedzy dzisiaj gości mnie, bo chciałabym dowiedzieć się czegoś więcej o różanecznikach, o rododendronach, bo to zamiennie można używać.
Tak, jedna i druga sformułowanie jest prawidłowe.
Mhm, właśnie. I mamy taki, takiego przedstawiciela tutaj za naszymi plecami. E, wujek, powiedz mi, ile on ma lat? Kojarzysz? Pamiętasz?
No ten ma już ponad trzydzieści lat.
Ojejku.
Ponad trzydzieści lat.
<laughs> Jak dużo, dużo w ogóle zauważyłam, że dużo kwiatów, drzew u was na działce to są jakieś takie dziesiątki lat.
Tak, bo <laughs> y, na początku działka była jako warzywna, ale z czasem zaczęliśmy przekształcać ją w działkę bardziej taką estetyczną.
Mhm. Okej, że kwiaty tutaj też się znalazły.
Kwiaty, kwiaty, tak, a szczególnie kwiaty są domeną mojej żony, dlatego coraz więcej pojawiało się kwiatów.
Mhm.
No, zaczynaliśmy y, od różaneczników, bo, bo to były kwiaty, które, krzewy praktycznie, bo to jest krzew, to jest krzak, duży krzak.
Tak. Tak, tak, potężny teraz, no. <laughs>
Y, one długo muszą rosnąć i zaczynaliśmy od nich.
Mhm.
No, pierwszy był różanecznik, ale on nie bardzo rośnie, bo nie wiem, jakiś jest dziwny.
Odmiana? Odmiana?
Dziwny jest jakaś odmiana, jest starszy, ma trzydzieści pięć lat chyba, ale nie rośnie tak, jak powinien.
A. Okej.
Jakaś odmiana jest bardzo dziwna, być może, być może mu ziemia nie pasuje, ale tak był sadzony i tak do tej pory jest w tym samym miejscu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast ten był następny, no już, już rośnie inaczej.
No on ma takie dwa i pół do trzech metrów w niektórych miejscach, nie?
No on już był, on już był skracany.
Aha.
Tak, bo on był bardzo, bardzo był gęsty, on już był przycinany, bo no, rozkładał się na dużą, dużej powierzchni i, no i zabie, zabierał dużo miejsca, zabierał i był przycinany.
Okej. Mhm. I przeszkadzał. Mhm. Mhm. Mhm.
I po przycięciu właśnie zaczął lepiej rosnąć.
Mhm. Coś, co jest takie dość często spotykane, że jak podcinamy, to rośnie lepiej. W przyrodzie tak mamy często.
Tak, tak, tak. Chociaż, chociaż niektórzy mówią, że y, rododendronów nie powinno się ciąć, ale my, mimo, mimo wszystko żeśmy zaryzykowali i, i go żeśmy troszkę od dołu poprzycinali.
Mhm.
No i się odwdzięcza.
My tak o magnolii słyszeliśmy, że magnolia nie lubi podcinania, po czym w zeszłym roku musieliśmy ją zredukować, bo bardzo nam już zacieniała pomieszczenia w domu. Zredukowaliśmy ją do jednej trzeciej jej objętości korony i ona sobie nic z tego nie zrobiła. Kwitła w tym roku, odrosty są, więc może lubi, może nie lubi, nasza musiała polubić.
Po, i polubiła.
I polubiła, <laughs> dokładnie. A jaki kolor tego różanecznika?
Y, to jest biały.
Okej.
To jest biały y, ze środeczkiem Y, bordowym.
Mhm. Okej.
Środeczek ma bordowy.
Chociaż ja z tych waszych różaneczników najbardziej lubię ten taki fioletowy.
Też mamy.
Mhm. Dostałam też od was sadzonkę jego.
Tak, tak, tak.
Już teraz w lepszej jest kondycji, bo w pewnym momencie bardzo tak podupadł na zdrowiu, był na zbyt wyeksponowanym na słońce miejscu. No właśnie, porozmawiajmy o miejscu różaneczników.
Tak, tak, tak.
Gdzie one lubią przebywać, w jakich okolicznościach?
No tutaj właśnie tak jak widać, że on nie jest w pełnym słońcu, ten różanecznik.
Mhm.
On jest w półcieniu, w półcieniu, bo yy, tak już kiedyś wspominałem o borówkach i innych tych, tych krzewach, że one mają też bardzo płytką, yy, płytko mają korzonki.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
I korzonki są bardzo delikatne na, i podatne na wysuszanie.
Mhm. Mhm.
Dlatego ja wszystkie rododendrony sadzę w półcieniu, nie na, nie na dużym słońcu.
Okej. Mhm.
Bo zauważyłem, że jeden różanecznik rośnie, no ma więcej słońca.
Mhm.
Z tego powodu, że rosła tam tuja i tą tuję wyciąłem i dostał dużo słońca.
Tak.
I w te dni upalne, kiedy, które były, no słabo mu, słabo mu to szło i, i zwijały mu się listki.
Okej.
Listki, listki nie były takie dorodne, tylko zaczęły się lekko zwijać.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to był sygnał, że ma za mało wody, za dużo ciepła.
Mhm. Mhm.
No musiałem podlewać, dość dużo wody dostał i, i doszedł do siebie w ciągu jednego dnia.
Mhm. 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 No właśnie ta sadzonka, którą miałam od wujka, w zeszłym roku dostałam, wsadziłam też w zeszłym roku do gruntu. No i myślałam, że tam jest cień przy naszej bramce wjazdowej do domu. Okazało się, że jednak słońca jest za dużo i on tam cierpiał w tym roku. Przesadziłam go w inne miejsce. W tym momencie widzę już nowe liście pojawiły się. On nadal jest taki delikatny i bardzo tak chodzę wokół niego i badam sytuację, ale wydaje mi się, że to miejsce będzie lepsze dla niego, właśnie takie, gdzie szybciej tam wpada cień na to miejsce, gdzie on w tym momencie jest. Na razie Wam tego nie pokazuję, ale jak już będzie co oglądać, to Was oczywiście zaproszę. O, o różaneczniku, to co bym dzisiaj chciała usłyszeć, to to jak go rozmnażać, bo przecież można naszymi metodami takimi działkowymi.
Tak, oczywiście. No nie wszyscy o tym wiedzą, ale, ale dużo rzeczy, dużo, dużo krzewów jest, które można rozmnażać samodzielnie.
Mhm.
Nie potrzeba kupować nowych, któryś, który nam się bardzo podoba, można go rozmnożyć.
Mhm. Mhm.
Jest taka metoda, którą, metoda, którą możemy pokazać.
O tym właśnie dzisiaj, tak. Tak, dzisiaj właśnie dowiemy się, jak e, zmultiplikować sobie różanecznik, który macie na działce, bo okazuje się, że możemy, nie trzeba wcale jechać do żadnego sklepu, do e, kupić, można sobie samemu taki wyprodukować, tylko to jest kwestia oczywiście jak ze wszystkim czasu.
Tak, to jest kwestia czasu.
Mhm.
Ale przynajmniej jest później radość, że samemu się coś, coś nowego stworzyło.
Dokładnie, to prawda. To zapraszamy Was do tego odcinka, będziemy dzisiaj rozmnażać różaneczniki.
Ślicznego malucha tutaj przyniosłeś, wujek.
Tak.
Bardzo, bardzo dorodne ma- maleństwo. Ile to dziecko ma lat?
No, to maleństwo ma dwa lata.
Mhm. E, fajne. A jaki to jest kolor? Jaki będzie kolor?
To jest też kolor ten sam, co o, o którym mówiliśmy przed chwilą, biały z bordowym środkiem.
Mhm. Rozumiem. E, co mamy tutaj w środku?
W środku jest ziemia i zakwaszona ziemia i przysypane jeszcze tam korą.
Mhm. No właśnie, szyszki jakieś widzę.
Szyszki są, tak, wszystko co daje kwas.
Wszystko to, co do, dokładnie.
Co, co kwaśne.
Czyli tak naprawdę, gdybyśmy chcieli, to możemy również poczęstować taką ziemią e, borówkę.
Tak, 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 to jest to samo.
Mhm. Okej, dobra. I tak samo hortensję.
Boru... Hortensja, borówka, yy, rododendron potrzebują praktycznie tej samej ziemi.
Mhm. Super. To teraz e, pokaż mi proszę, co zrobić, żeby mieć ten efekt. A jeszcze może zanim, to jak długo powinien zostać w doniczce, nim trafi do ziemi?
No, ten okaz był w donicy dwa lata.
Mhm.
Dwa lata był. W tym roku go odciąłem od, głów-, od głównego krzaka.
Mhm.
W tym roku.
Mhm.
I w tym roku już na wiosnę go odciąłem.
Okej.
Wiosną, wiosną go odciąłem i w tym roku od wiosny już puścił młode, młode bicze, czyli znaczy się, że przyjął się, ukorzenił się i już jest, w tym momencie już jest gotów do, do wsadzenia do gruntu.
Mhm. Świetnie, super. To pokaż mi proszę teraz, co trzeba zrobić, żeby, no żeby właśnie, żeby mieć taką sadzoneczkę gotową do, do wsadzenia do gruntu.
Kochani, po, pokażę teraz, jak można samodzielnie rozmnażać rododendron. Wystarczy zwykła jakaś stara, może być nawet stara doniczka i kawałek drutu. Kawałek drutu. Co robimy? Do doniczki wkładamy gałązkę rododendrona bardzo delikatnie, bo rododendron jest kruchym. Wsadzamy do doniczki tak, ażeby można było przysypać, przysypać ziemią. Ale ucieka mi, bo jest, bo jest sztywny. Ale co zrobić, żeby nam nie wychodził z doniczki? Wystarczy drut. Drut przekładamy, wyginamy go w kształcie litery U, przekładamy przez gałązkę i ten drut wyciągamy otworami od spodu, od doniczki. To jest tak, jak tu jest w tym, star- w tym rozmnożonym już.
Mhm, tak, tak. Mhm.
Ten drut przytrzymuje nam gałązkę w doniczce. I wtedy, kiedy już jest przymocowany, zasypujemy go ziemią.
Mhm.
Ale, co jest ważne, ja teraz pokazuję Gałązkę, która jest młoda. Jest gałązka zielona.
Mhm, tak.
Taki gałązek nie należy rozmnażać.
Mhm.
Do rozmnażania nadają się tylko gałązki, które są już zdrewniałe.
Mhm. Czyli tamta część by się, spróbuję to pokazać. Ojejku, dobra, mhm, ta część by się nadawała.
Ta część by się nadawała. Ta zielona natomiast nie, ponieważ jest młodą i, i gdyby była zasypana, ona mogłaby zgnić.
Mhm. Rozumiem. Mhm.
I wtedy by się nie rozmnożyła, tylko po prostu by ugniła.
Mhm.
Dlatego, dlatego musi być gałązka zdrewniała i zasypujemy, zasypujemy ziemią, tak jak powiedziałem.
Mhm.
I to wszystko. I, i stawiamy pod, pod krzakiem, pod krzakiem i to teraz musi stać, no ja tak zawsze mówię, że minimum dwa lata.
Mhm.
Minimum dwa lata. Yy, co trzeba jeszcze robić? Trzeba tą doniczkę podlewać.
Okej. Mhm.
Podlewać. Trzeba podlewać tą doniczkę, bo ona jest pod krzakiem. Tu nie zawsze się dostanie deszcz.
To prawda. Mhm.
I trzeba podlewać. Yy, co dalej? Trzymamy ją około, tak jak powiedziałem, dwa lata i po dwóch latach z tych zdrewniałych gałązek powinny się utworzyć korzonki.
Mhm. Mhm.
Powinny się utworzyć korzonki. Korzonki będą bardzo takie włosowate. Tak, cały rododendron ma taki układ korzeniowy, bardzo włosowate będzie. Yy, dlatego też mówię, że trzeba cały czas podlewać.
Mhm.
Yy, po dwóch latach można śmiało zaryzykować i odciąć, odciąć zdrewniałą część, która yy, była doprowadzona do doniczki.
Mhm.
Tą zdrewniałą część. I tą donicę można odstawić już na bok, nie wsadzać od razu do ziemi, tylko trzymać jeszcze, jeszcze następny rok trzymać w donicy.
Mhm.
Tak jak jest ten. On jest w tym roku na wiosnę yy, odcięty. Tu odcięty jest tutaj od zdrewniałej części, bo to jest właśnie zdrewniała część.
Właśnie pokaż to miejsce odcięcia. Mhm. Tak.
Jest odcięty i on na wiosnę był odcięty i w tym momencie widać, że już puścił młode, młode, młode bicze puścił i to są bicze już kwiatowe, bo już pączki są, to znaczy się, że układ korzeniowy jest dobry, przyjął się, ale co jeszcze jest ważne? W przyszłym roku on zakwitnie, bo już ma pączki, bo rododendron pączki tworzy w tym roku Żeby w przyszłym roku się rozwinęły.
Mhm.
W przyszłym roku, jak pączki się rozwiną, to ja proponuję te pączki ułamać.
Okej.
Dlatego, żeby nie obciążać krzaczka, bo on jest jeszcze bardzo młody.
Żeby się system korzeniowy jeszcze bardziej rozwinął, tak?
Żeby się system korzeniowy i żeby on się... I tak zostawiamy. I później on wczesnym latem puści sobie boczne, następne i te już można później zostawiać na, na przyszły rok, żeby już sobie, już sobie kwitły.
Mhm. Mhm. Super. Bardzo fajne. Czyli to jest sadzoneczka do wydania tak naprawdę, albo do wsadzenia już do gruntu gdzieś.
Tak, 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 to jest, no ja, ja w sumie, w sumie jej <laughs> no nie potrzebuję, ona jest do wydania z tego względu, że ja już mam y, na działce rododendronów chyba osiem albo dziewięć. Ja bardzo lubię rododendrony, różne kolory.
Okej.
osiem albo dziewięć i no, a po drugie, no nie mam już miejsca, gdzie by je wsadzić.
No właśnie rozmawialiśmy dzisiaj o tej działce, że specyfika tej działki jest taka, nazwałeś to, że to jest babcina działka.
Babcina działka.
To pociągniemy ten temat, tylko wyjdziemy sobie tutaj do kolejnego rododendrona. To dlaczego tutaj, wujku, podeszliśmy?
Dlatego, że y, ja bym chciał powiedzieć, że y, ta działka y, nie jest działką taką nowoczesną. Jest to, jest to działka, która jest prowadzona w taki sposób, jak to dawniej babcie prowadziły.
No to na pewno, tak.
To znaczy jest wszystko. Są kwiaty, są krzewy, są drzewa owocowe, jest wszystko.
Warzywa?
Warzywa, o właśnie, warzywa też są, wszystko, co jest potrzebne, czyli, czyli co, ba, co nasze babcie miały w ogrodach.
Mhm.
W tej chwili, w tej chwili yy, młodzież, młodzież, młodsi ludzie yy, działki prowadzą już inaczej.
Mhm.
Jest to działka prowadzona bardziej nowocześnie, gdzie wszystko idzie z duchem techniki. Yy, Są, nie ma tylu, tylu krzewów, drzew. Po prostu jest to po prostu łatwiejsze, łatwiejsze uprawianie.
No też młodzi, młodsi ludzie mają, pracują, więc mają mniej oczywiście czasu, dlatego idą w tym kierunku, żeby to zajmowało jak najmniej czasu.
I jak najmniej czasu, tak? No i yy, młodzież patrzy bardziej yy, posiać trawkę, yy, wsadzić hortensje, jakieś krzaczki, jakieś tam ładne i to wszystko rozstawić basen do kąpania i po, wziąć leżaczek i poleżeć sobie.
Mhm. Oczywiście. <laughs> Ten basen to przede, przede mną, wujek. Ja na pewno znajdę na działce jeszcze jakieś miejsce na basen. <laughs>
No ja już nie znajdę tu u siebie basenu, miejsca na basen, także tego.
Mhm.
Dlaczego jeszcze mówię, że jest sprowadzona działka w sposób babciny? Dlatego, że ja na działce staram się Stosować wszystko naturalne.
Mhm.
To znaczy nie stosuję żadnych plastików. Tak to teraz niektórzy robią. Obrzeża, obrzeża trawników, stos- zakładałem jakieś plastiki, obrzeża plastikowe. Ja stosuję y, środki naturalne, to znaczy drewno, kamień, tak jak tu widać, obrzeża, obrzeża od tutaj tych, tych krzewów, od tych drzew są obłożone ściętymi, ściętymi drzewami.
Mhm. To pokaż, pokaż. Mhm.
To znaczy tuje były ścięte, yy, inne, inne krzaki były ścięte i wszystkie, brzegi wszystkie są obłożone yy, naturalnym drewnem.
Mhm. Mhm. W żaden sposób nie jest ociosane, nie jest wyrównane.
Nie jest ociosane, jest naturalne, niemalowane, wszystko, wszystko naturalne.
Mhm. Tutaj też zresztą.
Tak, wszędzie jest, wszędzie jest.
Mhm. To ma absolutnie swój urok oczywiście przy takich wiejskich ogrodach. Może nie każdy no, odnajdzie się tutaj tak w takiej estetyce. Mi się to bardzo podoba. To też jest takie leśne. To ma taki aspekt właśnie blisko natury.
Tak, typowo naturalne.
A to w ogóle wrzosy już, nie? Dobrze mówię, to są wrzosy.
Tak, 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 już wrzosy. Troszkę wcześniej, ale no wszystko w tym roku jest inaczej.
No właśnie. Tak, to prawda. Bardzo fajne to obrzeże i bardzo dużo kory tutaj widzę.
Tak.
Ona oczywiście powstrzymuje to nad, tak, nadmierne parowanie, czyli zatrzymuje wilgoć w glebie.
Wilgoć.
Ja jej nie mam u siebie, niestety czy stety, ale u Ciebie widzę, że jest tego sporo, tym bardziej, że mam tutaj borówki też, nie? Więc one lubią tą kwaśną glebę.
Tak, tak, bo robią.
Mhm. Przyznaję wujek, że w temacie babcinego klimatu to naprawdę ta trąba jerychońska jest niezła i pomidory.
Tak.
To jest ten drugi aspekt wiejskiego babcinego ogródka.
Tak. Tak, że y, przyjeżdżając tutaj, y, kiedy zostajemy dzień czy dwa, my nie musimy przywozić ze sobą y, praktycznie nic, oprócz pieczywa. No.
Mhm.
Y, nie musimy nic przywozić, po, po prostu wszystko, co mamy wy, wyhodowane na działce, wystarcza nam tutaj, y, żeby było co zjeść.
Wegetarianami jesteście?
No nie, no nie, ale bardzo, bardzo lubimy warzywa.
<laughs> Ja też, oczywiście.
Bardzo lubimy warzywa.
Tym bardziej, że swoje.
Że swoje, tak naturalne, niepryskane.
Mhm. Mhm. To może o tyle, co z takim naturalistycznym babcinem zagospodarowaniem działki nie każdy się zgodzi, bo może mieć inną estetykę. O tyle już właśnie właś-, własnoręcznie wyhodowane warzywa, to chyba każdy o czymś takim marzy, bo ma pewność, że je to, co jest wartościowe.
Tak, wiem, wiem, wiem co jem.
Wiem, co jem.
Wiem co jem, no.
Dok-
Jest to naturalne, także pomidorki, pomidorki już tegoroczne, y, dzisiaj już będą na kolację.
mhm. No.
Bardzo smaczne.
Mhm. Na, fasolka była na obiad.
Y, fas, fasolka już też była dziś.
Przyjechałam dzisiaj właśnie na działkę, na rowerze. Wujek mówi, już nie zamykaj furtki, zaraz zamknę, chodź, chodź, chodź. Okazało się, że na stole czekała już na mnie cieplusieńka fasolka.
W bułce tartej.
Tak, tak.
Mm, to jest po prostu...
Przygotowana przez moją żonę.
<laughs> Tak, ciocia to jest absolutnie nie, nieodzownym, e, e, nie, nie, chciałam powiedzieć elementem, to nie jest element, nie, nie, nieodzowną częścią tej działki, po prostu jedną, pięćdziesiąt procent działki to ciocia po prostu.
Nie, nie, siedemdziesiąt.
<laughs>
siedemdziesiąt, ja tylko trzydzieści.
Bardzo mi się to podoba, to podejście. E, dzisiaj kisiła ogórki. Tak jak Wam wspominałam, ciocia tak jak mój mąż, ona lubi być gdzieś tam z tyłu, ona odpowiedzialna jest za wszystko, prawie to, co tutaj widzimy, ale tak właśnie nie, nie ma parcia na szkła, jak niektórzy. <laughs>
Jak niektórzy, <laughs> tak. No, no.
Ojejku. Kochani, już się dogadałam z wujkiem, że wczesnym czerwcem, kiedy wszystkie różaneczniki będą kwitły, ja się tutaj wpraszam i pokażemy Wam na żywo, jak to wygląda.
Na żywo, tak. To jest przepiękne, przepiękne. Krzaki są y, całe w kolorach.
A nie jest Ci żal, że ten okres trwa takie dwa, może trzy tygodnie i koniec? A tak tyle pracy przy nich?
No nie, to żal nie, bo następne kwiaty znowu inne kwitną.
Mhm. No właśnie.
I musi być ta przemienność.
Rotacja, tak.
Tak, przemienność.
Mhm. Dokładnie. To tak jak rozmawialiśmy dzisiaj z magnolią. Magnolia czasami dwa lata temu przez upały u nas magnolia kwitła tylko trzy dni, a czekasz tak długo na nią, ale w tym roku kwitła bardzo długo, bo ta wiosna była taka chłodna i ona mogła właśnie długo kwitnąć.
Tak.
Więc to tak, no, nigdy nie wiemy, nie? Na co...
Podobnie jak hibiskus też jest pięknym kwiatem, ale też kwitnie tylko jeden dzień i koniec, i następny.
Mhm. Mhm. I koniec.
I następny się rozwija.
Po, podobnie jak pomidorki. Dzisiaj jest, a za chwilkę go nie będzie.
Tak. A za chwilę go nie będzie, bo go zjemy. Bo go zjemy ze smakiem.
No właśnie, no właśnie.
Ze smakiem go zjemy.
Mam...
Ogóreczki też już y, dzisiaj zakiszone.
Tak.
Y, dwa dni już będą do jedzenia.
Bardzo lubię te małosolne.
Też smaczne.
No. Mhm. Do...
I wszystko swoje. Nie potrzeba, nie potrzeba. Tak jak kiedyś babcie się żywiły ze swoich plonów, tak babcie i dziadkowie <laughs> żywili się ze swoich plonów.
Mhm. Mhm. No właśnie.
Tak samo my tutaj na działce mhm. korzystamy z tego uroku,
<laughs> Jeszcze coś zrobię tutaj.
który działka nam daje.
<laughs> To prawda. Dziękujemy, że dzisiaj byliście z nami. Dziękuję za to, że tak od, ostatni odcinek z wujkiem był fenomenalny. Bardzo byliście aktywni. Spodobał Wam się wujek.
O, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za te wszystkie pochwały.
<laughs> No ale to też jest wiedza, nie? Którą sobie tutaj cenimy absolutnie, bo ludzie, którzy przychodzą do nas, do Ziemi Obiecanej, to są często ogrodnicy, działkowcy wieloletni. I ja czasami coś tam chlapnę, powiem coś, co nie jest zgodne z prawdą, w sensie myślałam, że jest, ale nie jest. I potem różne komentarze są, a ty jesteś taką osobą, która ma tą wiedzę, te czterdzieści lat i to już nie jest byle co, nie?
No tak, no.
To już jest, to już jest kawał czasu i wiedzy.
Pora przekazywać młodszym wiedzę.
Mm, <laughs> biorę, biorę całymi garściami, tak jak dzisiaj tą fasolkę.
Tak.
Nie przedłużamy. Dziękuję Wam za komentarze, te, które dzisiaj zostawicie pod filmem, za kciuki w górę. Witam serdecznie tych, którzy jesteście u nas po raz pierwszy. Zostańcie z nami.
I oczywiście widzimy się, myślę, że wcześniej, ale na pewno w czerwcu, oglądając Twoje piękne, Wasze piękne kwiaty.
Tak, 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 tak.
Do zobaczenia.
Będziemy.
Trzymajcie się.
Do widzenia.
Na razie. <laughs> To może teraz herbatka.
Może.
No, <laughs> na razie.